Robię materiał w ogóle o świętach, ale w kontekście, że są ludzie samotni, że jest bardzo duża samotność.
O, to dobrze pan trafił.
Dlaczego?
No bo ja mieszkam sama.
To jak wyglądają święta osoby, która mieszka sama?
Bardzo źle.
No właśnie, to jest właśnie ból.
Samotność.
Tak, samotność, najgorsza rzecz.
Bo w mieście ludzie mało się znają, może tak być, że na jednym tym i nikt nie wie, kto tam mieszka dalej.
Dzień dobry, tu Tomasz Golonko, portal natemat.pl. Zbliżają się święta Bożego Narodzenia, czas rodzinnych spotkań. Niestety wśród nas są też i tacy, którzy te święta spędzą samotnie. Jest większa samotność w narodzie?
No jest dużo samotnych, prawda, no jak babcia 80, przychodzi do nich rodzina, ale prawda, <laughs> po kasę młodzi, po kasę, prawda, no niestety to tak jest, no.
Ludzie po prostu się pozamykali. Tylko w domu, telewizja i nawet nie ma sąsiadów, żeby było się do kogo odezwać. A tam, gdzie ja mieszkam, to większość jest wynajmowanych mieszkań i święta są puste klatki. To nie jest taka prosta sprawa, bo się strasznie zmieniło w mieście. Ludzie tak się oddalają od siebie. Widzimy te komórki, telefony, telewizor i nic więcej. Kiedyś ludzie więcej ze sobą rozmawiali, bardziej tak inaczej było to.
U mnie rodzinne, chociaż samotne, bo mąż umarł, ale są jeszcze dzieci, wnuki i się opiekują.
No to ma pani szczęście.
Mam bardzo dobre szczęście, <laughs> tak.
A
Wszyscy to mówią, nawet którzy nas znają. I był moment, że ja pomagałam, ale teraz wie pan, nie dość, że mąż umarł, to jeszcze operacja.
mówi pani, że właśnie ta szczęście, że jest rodzina, a są ludzie, co tych rodzin nie mają, są samotni,
Nie mają. Ja mam takie osoby nawet w rodzinie, które są samotne, to zawsze są u mnie.
które są samotne.
Mam rodzinę, mam dwóch synów, mam dwóch wnuków, mam kochane synowe, absolutnie, rodzinnie.
Że są tacy, co jednak nie mają takich świąt. I co pani myśli tu?
Dla mnie to jest przykre, na pewno tak. No myślę, że chyba jakiś przyjaciół, może znajomych. No gdzieś są różne jakieś środowiska, gdzie samotni mogą być w tym momencie. Po prostu i sąsiedzi niech się interesują samotnymi ludźmi, którzy są.
Sąsiadkami, sąsiadami.
Tak, tak, po prostu żyjemy we wspólnocie.
Jak pani słyszy takie historie, to co sobie pani myśli? Że to jest znak czasu? Czy to się da jakoś zatrzymać? Jak pani myśli?
No wie pan co, ja mam rodzinę, ale mieszkam sama tak naprawdę na tym etapie życia. Natomiast sytuacja osób samotnych jest różna. Ja nawet chwilę samotności mam oswojone, także sobie radzę.
I jest jakaś rada na tą samotność?
Kiedyś u nas było w straży dla takich emerytów, tych wszystko. Myśmy tu chodzili właśnie i spędzaliśmy i to.
Należałoby taki zaprosić ewentualnie, kto ma możliwość.
To właśnie chciałem usłyszeć.
No, no. Tak, ja kiedyś sąsiadkę miałem, nie żyje, to spotykaliśmy się na Wigilii.
Zapraszał pan.
Tak. No, chociaż ona nie miała dzieci, tam miała dalszą rodzinę, ale czasem u nas bywa pewnie.
Ja to lubię pomóż.
Lubi pan pomóc.
Lubię pomóż.
Czyli zaprosiłby pan do siebie.
Jasne, żebym zaprosił.
A nie każdy zaprosi.
A wie pan, ludzie są ludzie i ludziska.
Żeby wyjść z domu, zapukać może do osoby, którą wiemy, że została sama.
No tak, że ona tam sama jest, oczywiście. Ja nigdy gotuję i odniosę, bo wiem, że może ono nie ma z czego.
Albo słuchajcie, zapukajcie do tych swoich sąsiadek, zadzwońcie do cioci, do wujka.
Nie zrywać więzów, bo nigdy nie wiadomo, kiedy samemu będzie potrzebować się pomocy.